Drodzy mieszkańcy gminy Dolice, gminy Warnice, gminy Pyrzyce. W imieniu Zarządu Lokalnej Grupy Działania Ziemia Pyrzycka składam Państwu bardzo serdecznie życzenia wielkanocne. To niedługo usiądziemy przy stole wielkanocnym, na którym będą potrawy tradycyjnie, ale przede wszystkim będą symbole nadziei, wiary i nowego życia. Będą pisanki, kraszanki, palmy, oczywiście zapach babki wielkanocnej. Proszę, przyjmijcie serdeczne życzenia, aby czas wielkanocny, aby dni wiosenne wypełniły nasze serca miłością, radością, życzliwością, nadzieją i wiarą, po to, abyśmy mogli każdego dnia podejmować trudne wyzwania i skutecznie je realizować. W tego wszystkiego życzę Państwu Zarząd Lokalnej Grupy Działania Ziemia Pyrzycka.